Dzisiaj zrobimy schab gotowany w sosie z suszonymi śliwkami. Przepis, tak jak widać po produktach, bardzo prosty. Do tego celu potrzebujemy jakieś siedemset pięćdziesiąt mililitrów bulionu, do tego sto pięćdziesiąt gramów suszonych śliwek, po łyżeczce mąki ziemniaczanej i mąki pszenicznej, śmietanę kremówkę, około czterech łyżek, jeden ząbek czosnku, ja tutaj wrzucę dwa, z tego względu, że mam takie małe. I też dajemy połowę cebuli, ale też wrzucę całą, bo też mam taką małą. Pół łyżki masła, pół łyżki oliwy i około pół kilograma schabu. I z przypraw potrzebujemy pół łyżeczki suszonego rozmarynu. Tak więc zabieramy się za pracę, przelejemy bulion do rondelka i go podgrzejemy. Jak nie mamy bulionu, możemy się posilić zwykłą wodą z dodatkiem na przykład dwóch łyżek sosu sojowego, ewentualnie woda plus kawałek kostki jakiejś rosołowej w miarę ekologicznej. Teraz pokroimy cebulę w kostkę i posmażymy ją na patelni, czy to w garczku, na oliwie i maśle. Ja użyję masła klarowanego, ale możemy też użyć, jak nie mamy zwykłego masła, nic się nie stanie. Do tego przepisu opcjonalnie możemy dodać z pięćdziesiąt mililitrów wina, ale ja tutaj zrobię już bez takiego dodatku, w takiej wersji standardowej. Tak więc rozgrzewamy większą patelnię, ewentualnie jakiś garczek. Dorzucimy połowę łyżki masła, pół łyżki oliwy z oliwek i przyszklimy naszą cebulę. Nim nam się podgrzeje patelnia, poszatkujemy od razu czosnek, wrzucimy cebulę i zaraz dorzucimy czosnek i jeszcze rozmaryn. Pół łyżeczki rozmarynu, tak jak mówiłem, ja go zrobię w moździerzu, ale jak nie mamy, to możemy go rozdrobnić nożem. Dorzucimy teraz czosnek i zmiażdżony rozmaryn. I jeszcze wszystko chwilkę posmażymy. Możemy śmiało tutaj zanucić o rozmarynie, rozwijaj się. Cebula się nam przyszkliła, teraz wlejemy gorący bulion i wszystko razem zagotujemy. Jak mamy wino białe, możemy dolać teraz też pięćdziesiąt mililitrów wina. Zwiększamy płomień i zagotowujemy. Ja już schab miałem pokrojony, ale jak mamy schab w całości, no to należy go pokroić na takie kawałki centymetr do dwóch. Wszystko już nam zawrzało, także teraz dołożymy mięso. No i na tym etapie, gdy nam już bulion drugi raz zaczął wrzeć, zmniejszamy gaz o pół. Doprawimy delikatnie solą, jakieś pół łyżeczki, troszkę pieprzu. Ustawimy czas na półtorej godziny, przykryjemy nasz schab. W międzyczasie jeszcze go z dwa trzy razy obrócimy. Także zmniejszamy I dusimy. Minęło siedemdziesiąt pięć minut gotowania. Teraz dorzucimy do naszego wywaru śliwki. Przemieszamy i te piętnaście minut jeszcze będziemy wszystko już śliwkami gotować. Minęło piętnaście minut. Teraz dosypiemy obydwie mąki. I jeszcze raz wszystko zagotujemy. Po zagotowaniu podhartujemy śmietankę i dołożymy cztery łyżki śmietany trzydziestki. Także wszystko przemieszamy. Tutaj mięsko już mamy mięciutkie. Już nam się sos elegancko zagęścił. Teraz troszkę tutaj dolejemy do śmietanki. Jeszcze doprowadzimy do zawrzenia i mamy danie gotowe. Przepis bajecznie prosty, także zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.